W tym ćwiczeniu zarekomendujemy akceptację paczki archiwalnej, która przeszła weryfikację merytoryczną i przekażemy tą rekomendację do dalszej weryfikacji przez kierownika oddziału. Jesteśmy zalogowani do portalu archiwisty jako pracownik i jesteśmy już na ekranie szczegółów wniosku o przekazanie materiałów archiwalnych, do którego jest dołączona paczka archiwalna. Paczka jest w statusie paczka archiwalna do weryfikacji merytorycznej i myśmy tą weryfikację merytoryczną już przeprowadzili. Mamy po pierwsze wyniki weryfikacji automatycznej i mamy dołączone raporty z weryfikacji merytorycznej. Sposób przeprowadzenia weryfikacji automatycznej i merytorycznej jest opisany w odrębnych ćwiczeniach. Nam więc pozostaje już jedynie określić naszą rekomendację decyzji odnośnie paczki archiwalnej. Mamy do dyspozycji decyzję o akceptacji bądź odrzuceniu paczki. Opcja odrzucenia jest omówiona w odrębnym ćwiczeniu. My tutaj zajmiemy się opcją akceptacji. Wybieramy więc opcję akceptuj. W naszym przypadku wyniki automatycznej weryfikacji we wszystkich aspektach były pozytywne, ale warto tutaj wspomnieć o tym, że brak pozytywnej weryfikacji niektórych aspektów automatycznych niekoniecznie musi oznaczać odrzucenie paczki. Może być poprawna taka sytuacja, że mimo że paczka nie przeszła weryfikacji merytorycznej pozytywnie we wszystkich aspektach, mimo wszystko zarekomendujemy jej akceptację. Jest to nasza merytoryczna decyzja jako pracownika archiwum. Szczególnie wtedy, gdy akceptujemy paczkę mimo niepoprawnej weryfikacji automatycznej w niektórych aspektach, warto skorzystać z dodatkowego pola komentarz, w którym napiszemy uzasadnienie, dlaczego proponujemy akceptację tej paczki. Komentarz ten trafi razem z naszą propozycją decyzji do kierownika oddziału. Gdy już wprowadzimy naszą decyzję oraz ewentualny komentarz, klikamy opcję Przekaż do zatwierdzenia i nasza rekomendacja decyzji została przekazana do kierownika oddziału do dalszego rozpatrzenia.